Po wyjściu od pani weterynarz dwaj przyjaciele wpadli do apteki, zrobili zakupy w sąsiednim sklepie, a potem wylegiwali się razem przytuleni do siebie i słuchali muzyki. Muzyka płynęła przez pokój, wychyliła się przez okno, wpadła do uszu przechodniów, wprawiając ich ruchy w pogodniejszy rytm. Wróciła do pokoju, pohuśtała się na firance, połaskotała paprotkę i wreszcie owinęła swym powabem obu przyjaciół.
Gdy słucham tej muzyki, to czuję radość, spokój i jest mi tak dobrze.
Teraz zamknij oczy i wsłuchaj się w delikatne brzmienie fortepianu.
Przytulę się bardziej do ciebie, położę głowę i łapy na tobie. Nos wtulę w twój policzek, bo ładnie pachniesz. Nie tak smakowicie jak pani weterynarz, ale też przyjemnie. Będziesz trochę pachniał mną, a ja tobą. Ogrzeję cię moim futerkiem, żebyś wyzdrowiał. Ja też potrafię opiekować się tobą. Przecież jestem twoim przyjacielem.
Pani Wiktoria powiedziała, że jesteś szczęściarzem. Miała rację, dlatego że dajesz szczęście niczym słońce wychodzące zza deszczowych chmur.
Hmm?
Niczym promienie słońca, które nagle ogrzewają nie tylko ciało, ale i duszę.
O?
<laughs> Jesteś jak promyk słońca, jak promyk szczęścia.
Huh?
<laughs> Mój własny, osobisty promyk. Jesteś Promyk. Promyk! To jest właściwe imię dla ciebie. <laughs>
Promyk to moje imię. Promyk, Promyk to ja!